Winter is around the corner, time is getting short, so we better go hunt for a spot where we can find some more.
Wiatr wieje tuż za rogiem, a czas się cofnął. Powinniśmy więc poszukać miejsca, gdzie znajdziemy jeszcze więcej. Jak dotąd duch Tony'ego ma tylko ponad 2000 ton złota. Ambicja potrafi motywować, ale jeśli przekroczy pewną granicę, może mieć nieodwracalne konsekwencje. Historia Tony'ego Beetsa i jego syna Mike'a Beetsa stała się mrożącym krew w żyłach ostrzeżeniem dla wszystkich, którzy za wszelką cenę dążą do sławy. Nie zaczęła się od dramatycznego napadu ani szokującego odkrycia, ale od plotek i subtelnych podejrzeń ze strony konkurencyjnego górnika. Jednak te ciche oskarżenia szybko zapoczątkowały trzyletnie śledztwo, które ujawniło spisek przestępczy, którego skala przyćmiła wszelkie wcześniejsze intrygi przedstawione w popularnym reality show. Ostatni rozdział nie został napisany przez producentów. Powstał na sali sądowej, gdzie sędzia i ława przysięgłych wydali werdykt, który potwierdził najczarniejsze plotki. Dynastia Beetsów dobiegła końca. Upadek królów wikingów. W zaskakującym obrocie wydarzeń, który wstrząsnął zarówno światem reality show, jak i zawodowym przemysłem górniczym. Tony Beets i jego syn Mike zostali skazani na dożywocie. Verdict, ogłoszony w zatłoczonej sali sądowej na terytorium Yukonu, oznaczał ponury i dramatyczny koniec kariery gwiazd gorączki złota. Tony powiedział kiedyś, ponieważ chcesz iść dalej, musisz nadal wydobywać złoto. To podejście sprawiło, że duet ojciec-syn, znany z mocnego holenderskiego akcentu, ostrego języka i bezkompromisowej etyki pracy, stał się powszechnie znany. Ale ta motywacja nie uchroniła ich przed poważnymi zarzutami, z którymi ostatecznie się spotkali. Nie chodziło tylko o błędy czy nieprzestrzeganie przepisów. Zarzuty obejmowały powszechne naruszenia przepisów ochrony środowiska, nielegalne przeskakiwanie z koncesji, fałszowanie raportów o wydobyciu złota, a przede wszystkim spisek przestępczy, który główny prokurator określił jako bezprecedensowy w historii współczesnego górnictwa. Na sali sądowej zapadła namacalna cisza. Można było usłyszeć spadającą szpilkę. Wszystkie oczy zwrócone były na Tony'ego i Mike'a Beetsów, niegdyś legendarny duet, który stanął przed sądem. Sędzia spojrzał im w oczy i stanowczym, opanowanym głosem przekazał najgorszą wiadomość w ich życiu. Celowe i masowe popełnienie zbrodni. A ponieważ nie okazali skruchy, mieli spędzić resztę życia za kratkami. Na zawsze. Tony, twardy szef wikingów, znany milionom widzów z telewizji, stał tam jak sparaliżowany. W wieku 75 lat nie drgnął, gdy ogłoszono werdykt. Ale potem nadszedł moment, który ostatecznie go złamał. Sędzia ogłosił taki sam wyrok dożywocia dla jego 35-letniego syna, Mike'a. W tym momencie srogi wyraz twarzy Tony'ego zniknął.
Jego twarda powierzchowność ustąpiła miejsca czemuś surowemu i prawdziwemu. Mike natomiast wyglądał, jakby zobaczył ducha. Jego twarz zbladła. Kiedy rzeczywistość go dopadła, jego życie, jakie znał, dobiegło końca. Moy Paradise Hill, wychwalane w telewizji jako kraina bogactwa i możliwości, okazało się w sądzie siedzibą tajnej organizacji przestępczej, której fundamentem były kłamstwa i destrukcja. To, co kiedyś przyniosło im sławę, stało się teraz fundamentem ich upadku. Ale jeszcze bardziej zszokował opinię publiczną fakt, że to nie policja odkryła prawdę. Cała operacja została sparaliżowana przez jedną osobę, a co najbardziej zaskakujące, to była osoba, której nikt by się nie spodziewał. W tamtym czasie rodzina Beetsów nadal posiadała kilka koncesji górniczych na południowym krańcu doliny. Tereny, które zawsze uważano za produktywne, ale spokojne. To właśnie na granicy tych terenów sytuacja zaczęła się zmieniać. Osobą, która nieumyślnie wprawiła w ruch cały ciąg wydarzeń, był nikt inny, jak jej wieloletni rywal, Parker Schnabel. To, co czyniło to jeszcze bardziej niesamowitym, to ich wspólna przeszłość. Wiele lat wcześniej sam Tony Beets był mentorem Parkera i nauczył go wielu kluczowych umiejętności, które później wykorzystał, budując własną, odnoszącą sukcesy firmę wydobywczą złota. Przez jakiś czas Tony uważał Parkera niemal za swojego protegowanego. Z czasem jednak uczeń stał się konkurentem. Zupełnym zbiegiem okoliczności nowy biznes Parkera mieścił się tuż obok obecnej siedziby Beetsów. Ta bliskość pozwoliła mu zaobserwować nietypowe zjawiska, początkowo drobne rzeczy, niespójności, które nie miały sensu. Te wydarzenia nie działy się w świetle dziennym. Gdy kamery pracowały, a wszystko było ustawione na potrzeby telewizji. Zamiast tego miały miejsce późno w nocy, długo po tym, jak ekipa spakowała się i odjechała. Co dokładnie wydarzyło się pod osłoną ciemności? Parker zeznał w sądzie, że zauważył niepokojące oznaki, rzeczy, które wzbudziły poważne zaniepokojenie. Jednym z najbardziej niepokojących incydentów, które opisał, była gęsta, ciemna woda spływająca z kopalni Beets przez granicę na jego posesję. Woda, która ewidentnie nie była naturalnym odpływem. Zdarzyło się to kilka razy, ale szczególnie zapadł mu w pamięć jeden incydent około 3:00 nad ranem. Widok ten tak go zaniepokoił, że podjął działania. Parker zdał sobie sprawę, że to nie była mętna woda pochodząca z normalnej działalności. Pobrał próbki i wysłał je do badań laboratoryjnych. Wyniki były niezwykle niepokojące. Woda była skażona silnie toksycznymi substancjami, w tym rtęcią i kilkoma chemikaliami przemysłowymi, których stosowanie jest surowo zabronione w nowoczesnym górnictwie ze względu na ich szkodliwy wpływ na środowisko i zdrowie publiczne. Parker zdał sobie sprawę, że nie było to spowodowane przypadkowym spływem ani niewłaściwym zarządzaniem.
To było celowe. Zanieczyszczenie było nie tylko szkodliwe, ale i nielegalne. Co sugeruje, że firma Beetsa stosowała praktyki mające na celu wydobycie złota za wszelką cenę, bez względu na legalność czy wpływ na środowisko. W swoim zeznaniu Parker oświadczył, że pomimo wcześniejszego szacunku dla Tony'ego, czuł się prawnie i moralnie zobowiązany do zgłoszenia tego, co widział. Decyzja o poinformowaniu władz była pierwszym krokiem w reakcji łańcuchowej, która ostatecznie doprowadziła do upadku imperium górniczego Beetsa. 2. Co zaczęło się jako prywatna obserwacja, przerodziło się w kompleksowe śledztwo federalne. W trakcie tego procesu stało się jasne, że telewizyjna wersja wydarzeń stanowiła jedynie wyblakły, wybielony fragment znacznie większej i bardziej niepokojącej rzeczywistości. Sala sądowa szybko przeobraziła się w surrealistyczną scenę, wypełnioną znanymi twarzami z serialu Gorączka Złota. Osoby, które kiedyś występowały w telewizyjnym dramacie górniczym, teraz występowały jako kluczowi świadkowie w poważnej sprawie karnej. Jedno z najważniejszych oświadczeń padło z ust Ricka Nessa, innego znanego górnika, który przez lata ściśle współpracował z ekipą Beetsa i Parkerem. Raport Ricka Nessa dodał istotny element do śledztwa. Jego zeznania potwierdziły istnienie tego, co prokuratorzy nazwali podwójną strategią wydobywczą. Według Nessa, Tony Beets stosował dwa odmienne podejścia. Jedno dla opinii publicznej i widzów telewizyjnych, drugie w tajemnicy, mając na celu maksymalizację wydobycia złota za wszelką cenę. W sądzie Ness sprawiał wrażenie wyraźnie skrępowanego. Zeznawał teraz przeciwko ludziom, z którymi wcześniej współpracował. Powiedział ławie przysięgłych, że Tony jasno dał do zrozumienia, że są pewne rzeczy, których nigdy nie powinno się filmować i że omawianie ich poza ekipą może mieć poważne konsekwencje. Sugestia była jasna. Istniał system ukrywania nielegalnych lub nieetycznych zachowań przed organami regulacyjnymi i opinią publiczną. Szczegółowe zeznania Nessa pomogły prokuratorom zrozumieć sytuację. Wykorzystali jego zeznania, dane środowiskowe, nagrania z monitoringu i zeznania innych świadków, aby przedstawić obraz celowego oszustwa firmy wydobywającej złoto, która miała dwa oblicza, jedno dla kamer, a drugie dla zysku. Dla widzów telewizyjnych kopalnia Beets wydawała się firmą posłuszną, zorganizowaną, sprawną i legalną. Każda scena była starannie inscenizowana, aby przedstawić renomowaną, ciężko pracującą firmę rodzinną. Jednak według zeznań świadków ten publiczny wizerunek ukazywał tylko jedną stronę medalu. Kiedy kamery przestały działać, a ekipa produkcyjna opuściła teren, pojawiła się zupełnie inna metoda wydobywcza, naruszająca wszelkie zasady i powodująca znaczne szkody zarówno w ziemi, jak i w prawie. Sprzeczność tę wzmocniły zeznania Christo Doyle'a, producenta wykonawczego filmu Gorączka Złota, Der Syria, który przyniósł rodzinie Beets sławę. Podczas przesłuchania Doyle'a zapytano, jak dużą kontrolę nad procesem wydobywczym sprawowała ekipa produkcyjna.
Pod przysięgą przyznał, że większość pracy górników nigdy nie była filmowana. Gold Rush filmuje około 15% rzeczywistego sezonu wydobywczego. Wyjaśnił. Nie mamy możliwości monitorowania tego, co dzieje się przez pozostałe 85% czasu. Polegaliśmy całkowicie na uczciwości naszych górników i ich gotowości do przestrzegania lokalnych przepisów dotyczących ochrony środowiska i bezpieczeństwa. Prokuratura wykorzystała te zeznania, aby argumentować, że rodzina Beetsów celowo wykorzystała tę lukę prawną, ponieważ wiedzieli, kiedy i jak są filmowani. Mogli przedstawić ekipie telewizyjnej elegancki, legalny wizerunek, jednocześnie angażując się w nielegalne praktyki za kulisami. Doyle przyznał też, że produkcja ma słabe strony. Nie chodzi o to, że nie podoba mi się, że Sir Tony się tu pojawia, ale o to, że zawsze pomija ważne momenty, żeby cię zrujnować. Nikt nie chce harować i być za to prześladowanym. Uwypukliło to napięcie między rzeczywistym wydobyciem a jego przedstawieniem w celach rozrywkowych. Kilku członków ekipy produkcyjnej filmu Gorączka Złota zostało wezwanych na świadków. Niektórzy twierdzili, że nie mieli wiedzy o żadnych nieprawidłowościach. Inni jednak przyznali, że potajemnie żywili podejrzenia, ale nie mówili o nich otwarcie. Kilku producentów i członków ekipy stwierdziło, że zaobserwowali nieprawidłowości, takie jak braki w inwentarzu, niewyjaśnione nocne zmiany czy nagłe zmiany w harmonogramach pracy. Ale nie zgłosili ich, obawiając się, że naraziliby na szwank sukces serialu lub własne posady. Doprowadziło to do powstania kultury milczenia. Jak to ujęli prokuratorzy? Nieetyczne i nielegalne praktyki mogły bez przeszkód się rozwijać. Po prostu dlatego, że nikt nie miał uprawnień ani motywacji do dalszego śledztwa. Finansowy sukces serialu i sława rodziny Beth w zasadzie stworzyły ogromną lukę w systemie. Strategia była prosta. Działać zgodnie z prawem, gdy kamery działały, i wykorzystywać wszelkie niezbędne środki, aby wydobyć jak najwięcej złota. Gdy kamery były wyłączone, niezależnie od szkód środowiskowych czy ograniczeń prawnych. Jednak oszustwo wykraczało poza zwykłą strategię wspólnego wydobywania informacji. Sięgnęło głębiej, do samego sedna struktury rodziny Beth. Jeden z najbardziej dramatycznych i nieoczekiwanych momentów całego procesu miał miejsce zeznania świadka Minnie Beets, która była częścią rodziny od samego początku. Jako żona Toniego od ponad 4 dekad oraz wieloletnia księgowa i dyrektor finansowa rodzinnych spraw biznesowych, Minnie przez lata odgrywała kluczową rolę za kulisami. Jej nazwisko rzadko pojawiało się publicznie, a mimo to była zaangażowana w każdy aspekt ich działalności górniczej. W sali sądowej pełnej mediów i obserwatorów prawnych Minnie zaszokowała wszystkich, zgadzając się zeznawać przeciwko mężowi i synowi w zamian za całkowitą nietykalność. Jej decyzja miała zarówno istotne znaczenie prawne, jak i druzgocące konsekwencje osobiste. Przekazała wieloletnie dokumenty finansowe, które wcześniej były ukrywane przed władzami. Dokumenty te stanowiły podstawę mowy końcowej oskarżyciela.
Według jej szczegółowych zeznań, rodzina opracowała długoterminowy plan zaniżania raportów o wydobyciu złota organom regulacyjnym. Ukrywając znaczną część swojej faktycznej produkcji, udało im się uniknąć obowiązku sprawozdawczości podatkowej i środowiskowej. Ale Mini poszła jeszcze dalej. Przedstawiła dowody na to, jak to niezgłoszone złoto było przekazywane nieformalnymi i nielegalnymi kanałami dystrybucji, czarnym rynkiem, gdzie wymieniano je na gotówkę i wykorzystywano do finansowania prywatnych zakupów i rachunków zagranicznych. Łącznie miliony dolarów dochodu zostały ukryte zarówno przed rządem, jak i producentami programu. Jej zeznania były zwięzłe i dobrze ustrukturyzowane. Zawierały arkusze kalkulacyjne, księgi rachunkowe i korespondencję wewnętrzną. To był cios śmiertelny dla prokuratury. Potwierdzili, że nielegalna działalność nie była jedynie wynikiem naruszenia przepisów ochrony środowiska, ale częścią większego oszustwa finansowego. Decyzja Mini, by zwrócić się przeciwko własnej rodzinie, wywołała głęboki rozłam. Według dokumentów sądowych i relacji medialnych po ogłoszeniu wyroku, rodzina Beetsów była rozdarta. Córki Monika i Bianca Beets, obie regularnie występujące w programie Gold Rush, były obecne na ogłoszeniu wyroku. W pisemnym oświadczeniu złożonym za pośrednictwem ich prawników wyraziły głęboki smutek i rozczarowanie dowodami przedstawionymi przeciwko ich ojcu i bratu. Nie zeznawały na rozprawie, ale ich obecność na sali sądowej była uważnie obserwowana. Po ogłoszeniu werdyktu Monika i Bianca opuściły budynek sądu bocznym wejściem, aby uniknąć obecności prasy. Obserwatorzy opisali ich zachowanie jako wyraźnie zdenerwowane. Odmówili odpowiedzi na pytania i nie złożyli dalszych publicznych oświadczeń. Kevin Beets, kolejny syn Tony'ego, który również pojawił się w programie, nie został oskarżony w tej sprawie. Jego miejsce pobytu podczas procesu nie zostało ujawnione i nie stawił się w sądzie. Dowody wskazywały, że nie brał on udziału w decyzjach dotyczących nielegalnych praktyk. On i jego siostry wyrazili szok i poprosili o uszanowanie ich prywatności. Wizerunek zżytej, silnej rodziny, która była tak ważna dla marki Gold Rush, został bezpowrotnie zburzony. Kobieta, która prowadziła księgi rachunkowe i znała każdy dolar, który wpłynął i wyszedł, postanowiła ujawnić prawdę, zamiast chronić kłamstwa. Jej zeznania ujawniły, że fundamenty imperium Beetsów były nie tylko kruche, ale wręcz całkowicie zgniłe od środka. Wraz z ujawnieniem rodzinnych sekretów, niewiarygodny rozmiar szkód, jakie wyrządzili, stał się również jasny. Toksyczna gleba, którą odkryliśmy, wykraczała daleko poza zwykłą maksymalizację zysku. Prokurator Catherine White, główna oskarżycielka, oświadczyła podczas rozprawy, że dowody wskazują na celowe i ciągłe działania mające na celu obejście praktycznie wszystkich przepisów ochrony środowiska w tym regionie. Rezultatem, jak wyjaśniła, są szkody, których naprawa, według ekspertów, zajmie dziesiątki lat i będzie kosztować miliony dolarów.
Oskarżenie przedstawiło uderzający i niepokojący zbiór dowodów środowiskowych. Pokazano ławie przysięgłych zdjęcia satelitarne wykonane na przestrzeni kilku lat. Zdjęcia sprzed procesu przedstawiały dziewiczą przyrodę Yukonu. Zdjęcia terenów zaminowanych przez Beetsów pokazały zniszczony i zdewastowany krajobraz. Doszło do masowych, nieautoryzowanych zmian biegu rzek i strumieni, a chronione tereny podmokłe zostały całkowicie zniszczone. To nie były wypadki. Były to starannie zaplanowane operacje, mające na celu jak najszybsze dotarcie do złota, bez względu na długoterminowe konsekwencje. Naukowcy zajmujący się ochroną środowiska donieśli o chemicznej pustyni pozostawionej przez ekipę Beets Crew, prezentując szokujące wyniki badań próbek gleby i wody. Niektóre obszary były skażone rtęcią i innymi niebezpiecznymi metalami ciężkimi w ilościach ponad 200 razy przekraczających dopuszczalne normy. To nie było zwykłe naruszenie norm. To było rażące zatrucie gleby. Rtęć to toksyczna substancja używana w nielegalnym wydobyciu złota. Zmierzone poziomy wskazują, że była używana często i w dużych ilościach. Wstrząsający przypadek wywrócił świat gorączki złota do góry nogami. Historia Tony'ego i Mike'a Beetsów zakończyła się nie górą złota, ale dożywotnim wyrokiem więzienia. Szczegóły tego, jak do tego doszli, są naprawdę wstrząsające. Ich poszukiwania złota pochłonęły wysoką cenę i pozostawiły po sobie zatruty i zdewastowany krajobraz. Śledztwo, trwające 3 długie lata, ujawniło, że piękny krajobraz w telewizji skrywał mroczną tajemnicę. Beatlesi traktowali Yukon jak własny śmietnik. Sąd dowiedział się, że stosowano niebezpieczne substancje chemiczne, takie jak rtęć, zatruwając glebę w stężeniach ponad 200 razy wyższych niż dopuszczalne. Oczyszczenie tego toksycznego zanieczyszczenia zajmie dekady. Jej sieć kłamstw nie tylko zniszczyła glebę, ale także oszukała jej kolegów górników. Wiele innych gwiazd gorączki złota zeznawało podczas procesu, a ich historie malowały ponury obraz. Todd Hoffman podejrzewał, że Tony nazwał swoją ekipę amatorami, ponieważ przestrzegali zasad, podczas gdy Beets nie. Dave Turan wyjaśnił to w sądzie. Podejrzewał, że Beetsowie potajemnie wydobywali złoto na jego ziemi i ukradli je, gdy nikt nie patrzył. Inny górnik, Fred Lewis, wspominał przechwałki Tony'ego Beetsa. Nie musi przestrzegać głupich zasad, bo wie, jak je obejść. Gówno mnie obchodzi, czy ktoś umrze. Po prostu nie chce iść do więzienia, bo nie byli ostrożni, kiedy kazałem im się stamtąd wynosić. Obrona argumentowała, że Tony Beets po prostu odgrywał rolę w telewizji. Twierdzili, że był gwiazdą telewizji, a nie prawdziwym przestępcą. Ale ten argument upadł, gdy oskarżenie przedstawiło swój najbardziej przekonujący dowód – tajne nagrania audio. Na taśmach Tony dokładnie wyjaśniał swojemu synowi Mike'owi, jak łamać prawo i ukrywać to przed inspektorami. Wyjaśnił mu nawet, kiedy najlepiej używać nielegalnych środków chemicznych, aby uniknąć przyłapania.
Nagranie dowiodło, że nie był to akt, lecz zaplanowane działanie przestępcze. Ława przysięgłych szybko uznała ich za winnych. Wyprowadzany w kajdankach. Tony Beets spojrzał w tłum i powiedział: Wiking upadł. Ek. Jego imperium upadło. Historia Tony'ego i Mike'a Beetsów to przejmujące przypomnienie, że rzeczywistość często bardzo różni się od tego, co widzimy w telewizji. Ich imperium upadło, pozostawiając po sobie toksyczne dziedzictwo. Co twoim zdaniem oznacza to dla przyszłości reality show? Daj nam znać w komentarzach i nie zapomnij polubić i zasubskrybować naszego kanału, aby poznać głębsze spojrzenie na ważne historie.